Witam serdecznie, tym razem z mojej szopy, gdzie próbuję przywrócić do działania dwie kolejne śmietnikowe zdobycze w postaci drukarek Canon. Jedna z nich jest naprawdę ogromna i ciężka, typowo już do szybkiego drukowania w warunkach biurowych, no ale to temat zapewne na jeden z kolejnych odcinków. Dzisiaj natomiast chciałem zrobić upgrade mojego pierwszego komputera, ale wyszedł zaledwie lekki lifting. W zapasie kart A G P mam jeszcze jedną kartę M X czterysta czterdzieści, dlatego pomyślałem, a dam ją do mojego starego kompa, gdzie była M X czterysta, zapominając równocześnie, że ostatnio przecież wymieniłem ją na czterysta czterdzieści, która później została sprzedana. No dobra, to chociaż wymienię Balerona na trochę mocniejszy, bo dwa i pół gigaherca, ale jak się okazało po włożeniu do sokietu i odpaleniu płyty jest tylko czarny obraz. Może pech nie będzie chociaż prześladował pamięci i tutaj uda się dołożyć z jeden gigabajt więcej. Ponieważ obudowa Optimusa też poszła na handel, pozostało znaleźć dla płyty głównej nowy dom. Myślę, że świetnie nada się do tego kolejny podarunek od Mikołaja, czyli taka fajna oldschoolowa obudowa A T X, gdzie już umieszczę wszystkie wspomnienia, czyli Windows oraz gry związane z moim pierwszym komputerkiem. W odróżnieniu od poprzedniej karty ta już posiada aktywne chłodzenie, jednakże będzie ono potrzebowało delikatnego przeczyszczenia, a przy okazji wymienię również pastę pod radiatorem. Jest on dociśnięty za pomocą dwóch plastikowych kołków ze sprężynkami, które łatwo wyjąć. Pod spodem znajduje się częściowo wyschnięta pasta. Po wyczyszczeniu ukazuje się wyraźne logo z dokładnym oznaczeniem karty. Po rysach na powierzchni widać, że już ktoś troszeczkę kombinował, ale nie powinny one jakoś znacznie wpływać na jakość styku z radiatorem, tym bardziej, że zostaną uzupełnione pastą. Po nałożeniu świeżej pasty pozostaje wcisnąć kołeczki na swoje miejsce.
Upewniając się równocześnie, czy porządnie zakotwiczyły po drugiej stronie płytki. Wentylatorek z osłonką już można po tym zabiegu przykręcić do radiatora. Myślę, że dwa giga ramu jak pod tą płytę będzie wystarczająco, szczególnie że nie ma tu za mocnego procka. Przypomnę, że jest to Baleron jeden przecinek siedem gigaherca. Otwieranie obudowy odbywa się w bardzo specyficzny sposób, ponieważ najpierw trzeba zdjąć panel przedni, a następnie wyjąć boczną ściankę, która trzyma się obudowy na zaczepach. Ponieważ kończą mi się sprawne zasilacze, muszę już powoli sięgać po czarną listę. W tym przypadku będzie to Codegen o mocy trzystu watów. Będzie on zamontowany do góry nogami, ponieważ tylko w ten sposób otwory montażowe zgadzają się z otworami w obudowie. Z płytą główną już nie ma problemów, w szczególności, że maskownica portów pozostawiona w obudowie zgadza się z rozmieszczeniem ich na płycie. Montaż dysku twardego ułatwia taki wyjmowany uchwyt, który po przykręceniu twardziela wkłada się z powrotem do obudowy. Odświeżona karta graficzna może już być zamontowana w złączu A G P. Z ostatnich napędów D V D zostały tylko trzy sztuki L G. W pustych slotach muszę umieścić dwie sztuki z powodu braku zaślepki. Oczywiście będą to te z bielszymi szyldami, a żółta zostanie do panelu w podobnym odcieniu. Zamiast śrubek do montażu stosuje się takie prowadnice, które po prostu wtyka się po bokach napędu oraz stacji dyskietek.
A następnie całość wsuwa się do odpowiedniej kieszeni w obudowie. To samo dotyczy stacji dyskietek. Całość już mam podłączoną do płyty głównej, czyli nie pozostaje nic innego jak przetestować kompa po liftingu. Tym razem po zastosowaniu pamięci D D R S D RAM jej pojemność jak najbardziej się zgadza. Instalacja systemu i tradycyjne sprawdzenie konfiguracji w C P U Z. No a to już pełna konfiguracja. Na komputerze przetestuję teraz kilka gier, w które grałem dwadzieścia lat temu na tym sprzęcie, natomiast wyniki benchmarków z programu Fraps będą widoczne zaraz po wyświetleniu tytułu gry.
Świetnych tytułów z okresu wczesnych lat dwa tysiące jest oczywiście o wiele więcej, a była to jedynie malutka próbka, w jakie gry się wtedy grało. Jak było widać na średnich ustawieniach, karta dobrze sobie radzi z testowanymi dzisiaj grami. No i ciekawe jakby było w przypadku Athlona, do którego przełożyłem M X czterysta. Złożony dzisiaj zestaw dostarczył mega dawkę wspomnień i nostalgii, najlepszego okresu jak według mnie dla gier komputerowych. Z mojego pierwszego komputera co prawda została jedynie teraz płyta główna i procesor, ale wiadomo, nawet stare graty potrzebują odrobinę odświeżenia. Starałem się, aby zestaw zachował klimat początkowych lat dwutysięcznych, no i mam nadzieję, że się to udało. Dzięki za obejrzenie odcinka, widzimy się już wkrótce, trzymajcie się, cześć!